Siemanko, ja jestem Lucek, to jest Farming siedemnaście, zapraszam was na kolejny odcinek z tej gry. Dzisiaj taki może trochę poradnikowy, taki trochę oszukańczy odcinek, gdzie pokażę wam jedną rzecz, którą możecie robić na polach innych rolników. Ci, co byli na live'ie i dotrwali do końca, wiedzą już, o czym mowa, ale też mimo, że to oglądali, nie do końca <laughs> wiedzą, jak ja to zrobiłem. Sam byłem trochę w szoku, bo dostałem właściwie cynk od jednego z widzów w komentarzu pod odcinkiem właśnie z farminga, chyba nawet przedostatnim, licząc ten. I chodzi tutaj o to, aby pracować u innego rolnika i żeby robić tą pracę dużo szybciej, wykorzystując własną maszynę. I teraz myślicie, no kurde, jak to zrobić? Przecież swoich maszyn nie można używać, a jak się wsiądzie do swojej maszyny, to mamy tylko dziewięć sekund, aby ją opuścić. No i znalazł się na to sposób, oczywiście używając modyfikacji. I za chwilę po, porozmawiamy o minusach i plusach tej, tej metody. Najpierw sprawdzimy jednak, jakiej my maszyny będziemy potrzebowali do zrobienia jakiegokolwiek pola u innego rolnika. Jak widzicie, mam sto czterdzieści tysięcy euro, w ten sposób zarobiłem sobie też dużo pieniędzy. A mamy tutaj na przykład słoneczniki, są chyba słoneczniki, tak, są słoneczniki, nie, to nie są słoneczniki, to jest kukurydza. Kukurydza by nam się przydała, oczywiście, że tak. Dobrze, więc weź-, weźmiemy kombajn, tutaj zostało mi jeszcze trochę pszenicy do skoszenia, ale to sobie zostawimy. Nie ciągnik, tylko kombajn. Weźmiemy ze sobą kombajn. Hmm, może jest jakieś mniejsze pole gdzieś tutaj bliżej. Co my tu mamy? Tu mamy. Yy, tu niewyrośnięte słoneczniki. No dobrze, to jedziemy na to pole w takim razie dwudzieste i pokażę wam, na czym ta sztuczka polega. Nie jest to nic skomplikowanego, każdy z was, was może to zrobić, wystarczy, że pobierze sobie modyfikację Follow Me. Okazało się, że ma jeszcze ona jedną bardzo fajną funkcję, której ja wcześniej nie używałem. Mimo, możemy sobie ustawić na przykład, żeby pracownik, który jedzie za nami, normalnie to on jedzie za nami, możemy go ustawić, że ma, że ma jechać po boku, po lewo i po prawo, to jest oczywiste, ale możemy także zrobić, żeby on jechał troszeczkę przed nami. I w przypadku, kiedy jedzie na przykład taki kombajn i my jeździmy dookoła pola, tak go kosimy, tak kosimy powiedzmy jakieś pole, to wtedy możemy ustawić tak pracownika, żeby on cały czas od nas odbierał zboże, czyli mamy jednocześnie dużo większą pojemność zbiornika jakby w kombajnie, można to tak w skrócie nazwać. Ja odłączę sobie ten header na czas wyładowywania, bo trochę tutaj tej pszenicy mam w zbiorniku, a będzie mi łatwiej po prostu zrobić to w ten sposób.
Na czym jednak polega problem w przypadku, gdy pracujemy u innych rolników? U innych rolników możemy swoimi maszynami kosić różne zboża, tylko że nie możemy używać my jako gracz tej maszyny aktualnie. I jeszcze jest taki problem, że będąc w swojej maszynie, albo w ogóle nasza maszyna nie może wyładowywać do innych przyczep czy wywrotek swoich zbóż, powiedzmy, nie? Jakichś tam, nie wiem, ziemniaków, jakiejś tam pszenicy, czegokolwiek. Nie może, mimo że ta animacja wyładowywania pokazuje się, to ze zbiornika w kombajnie nic nie ubywa, ani też nic nie pojawia się w wywrotce. Także to jest za-, zabezpieczenie pewnie twórców przed jakimiś takimi machlojstwami, no ale my Polacy po, po, potrafimy sobie poradzić nawet w takich sytuacjach, więc jedźmy na pole dwudzieste i już wam pokazuję. Aha, właśnie. Na polu dwudziestym to my mamy przecież kukurydzę. Zapędziłem się trochę, już bym wziął nie ten header. Tak i pewnie zastanawiacie się, Lucek, po cholerę ci taki wielki header w tym kombajnie? Ano właśnie po to. Po to do, do robienia sobie różnych, yy, różnych zbóż, bo u innych rolników one rosną za darmo, tak? I zaraz powiem wam też o, o moralności właśnie używania tego sposobu do pozyskiwania, yy, pozyskiwania zbóż, na przykład żeby karmić, yy, nie wiem, tam świnie i tak dalej, i tak dalej. Za chwilę do tego dojdziemy. Dobrze, jesteśmy na miejscu i teraz zobaczcie. Po pierwsze włączamy kombajn, nasz ten, uruchamiamy go tak, żeby był już uruchomiony i gotowy do zbioru. I tak, włączamy, pyk. Niech on sobie już tutaj chodzi. I on będzie czekał, tak? On jest włączony, mam tutaj włączony silnik, niech on sobie czeka. Tutaj dostajemy kombajn do pracy. O Boże, jaka morda. Ugh. Pole dwudzieste. Dostaniemy za to sześćdziesiąt trzy tysiące euro, ale musimy robić to przez dwie godziny około. Znaczy, tak wychodzi ten czas. Oczywiście mój ciągnik ma troszeczkę za mały header, tak? Do tej roboty zdecydowanie za mały. Ten, który tutaj jest, jest <laughs> kurde dwa razy większy i kombajn jest o dwa razy większej pojemności, ale nie ma żadnej przeszkody, abyśmy sobie na czas tej pracy wypożyczyli jakiś inny kombajn i zarobili dużo, dużo. Możemy na przykład dwa kombajny. Możemy w sumie tak zrobić. Wiecie co? Zrobimy tak, żeby na potrzeby tego filmu wypożyczymy sobie kombajny i zakończymy. Nie, nie, nie chcę zakończyć. Chcę zakończyć misję. W sumie mogę wam to łatwo pokazać. Wypożyczę sobie największe kombajny, jakie są, bo mnie to nawet na to stać, tak? Może nie największe, ale jakieś bardzo duże, z headerami i zrobimy tą misję dosłownie w kilka minut. Mamy cztery kombajny, w sumie to będzie pięć do roboty i teraz tak, teraz najważniejsza rzecz. Ha, właśnie, bo O co mi chodzi? Chcę poustawiać wszystkie te kombajny, żeby już były gotowe do pracy, żeby już były poustawiane przed pracą, przed zaczęciem tej misji. Żeby później tylko wsiąść do jednego kombajnu i zrobić jedną rzecz, żeby później się nie męczyć dodatkowo podczas misji, bo nie mamy na to czasu. Więc mamy tutaj trzy kombajny, które trzeba ze sobą jakby z, złączyć. Nie możemy, cała sztuka polega na tym, że nie możemy najechać na tą strefę w tym miejscu, bo tu się zaczyna misja. I jeśli wjedziemy zbyt blisko, no to ta misja się nie rozpocznie. Hmm, powiedzmy, że ten, ten kombajn będzie takim, e, będzie takim głównym, za którym tamte będą podążały. Mogę go chyba tu ustawić i się raczej nic nie powinno stać. Zobaczmy. Tak, jeszcze jest wszystko ok. Dobrze, poustawimy wszyst-, poustawiamy wszystkie kombajny na drodze. Problem polega też na tym, że nie wiem, czy ruch uliczny znika w momencie, kiedy my zaczynamy misję. Bo jeśli on nie zniknie, no to te kombajny z tyłu niestety będą zahaczać o ruch uliczny i będzie duży problem. Ale teraz patrzcie, ustawiam sobie ten kombajn, tak jakbyśmy kosili pole, no nie? Stawiam go powiedzmy te siedem metrów w prawo. Następny kombajn ustawiam za tym kolejnym kombajnem również siedem metrów w prawo. Tylko boję się, że oni następną tą lampę zahaczą. No ale zobaczymy, może nie będzie tak źle. Pyk. E, tak, piętnaście metrów dystans, albo na piętnaście metrów. I znowu siedem metrów w prawo. Włączamy. I tak samo <laughs> postępujemy z tym. Uruchamiamy silnik. Hmm, aha, ja nie wiem, czy ten e, powinien, powinien podążać. Dobrze. E, roz, rozłożony jest. E, I hmm, no, spoko. I włączamy. Dobrze. Teraz rozpoczynamy misję. Mam nadzieję, że się uda. Oby tylko ten ruch uliczny zniknął. Kurde, nie zniknął. No to będę miał problem. Mm. No dobrze, spróbujmy. Może, może jakoś się uda, chociaż będzie ciężko. Tak, podnosimy żniwiarkę. <laughs> Pyk. Wjeżdżamy trochę w pole. Ehm, teraz może ustawimy się o, w ten sposób. Pyk. Teraz tak, ten jest prowadzący. Większy dystans. Rozkładamy żniwiarkę. Wiecie już, o co chodzi, nie? Ten mój kombajn, którego, z którego mam na swoją własność, będzie za mną podążał. Tamte będą podążały i będą kosiły obok też, tak? Tylko nie wiem, czy to się uda, bo jest ruch uliczny i nie wiem, czy oni przez drogę przejadą, nie? W tym rzecz. Ale zaraz zobaczymy, co się stanie. Okej. Rozłożony, włączamy. Włączony. Wiem, że ten mój kombajn na pewno będzie jechał. I musimy go też przesunąć.
Eee, musimy go też przesunąć. Tak, tamten zaraz będzie ruszał, ale nie ruszy, bo ruch uliczny mu na to nie pozwala. Tego z tyłu musimy przesunąć o te... No właśnie, już się zaczynają schody. Musimy przesunąć o te pięć metrów. pięć metrów, sześć metrów, myślę, że siedem metrów. siedem i pół metra przesuniemy i zobaczymy. Nawet więcej. osiem metrów. Przesunęliśmy go o osiem metrów. No i właśnie mamy, kurczę, problem z tymi głupkami, bo oni nie przejadą przez ten ruch uliczny. Szlak. Dobrze, patrzcie teraz na to. Mam rozpoczętą, rozpoczynamy sobie misję. Mam wszystkie maszyny przygotowane. Nawet do tego kombajnu, chociaż mogę wziąć, ale nie muszę brać żniwiarki, tak? Weźmiemy sobie żniwiarkę, podłączymy, w razie jakbym chciał rozpocząć misję. Rozkładamy kombajn, podłączamy, podłączamy, o, właśnie tak. I teraz wszystkie te kombajny tam z tyłu są do siebie podłączone i przesunięte względem siebie o osiem, około ośmiu metrów w prawo. Tak? Teraz, jeśli ja, e, kurczę, jak tu, o. Jeśli ja podłączę tego tu, jest on o również o osiem metrów przesunięty. Zwiększymy odległość, pyk. Wsiadamy z powrotem do tego i patrzcie, dzieją się cuda. W ten sposób możemy po prostu wykonywać misję. Tak? Oni koszą, możemy tam pojechać w to miejsce i oni rzeczywiście koszą. Rzeczywiście ten, ta kukurydza w tym wypadku znika i pojawia się w ich zasobnikach. Możemy dzięki temu szybciej wykonywać misję, tylko trzeba oczywiście trochę się pobawić z ustawianiem tych kombajnów. Ja nawet nie wiem, czy oni są prawidłowo ustawieni. Być może nie. E, tamten coś nie chce jechać. Aha, już jedzie, bo był jeszcze za blisko. I zobaczcie, oni w ten sposób pracują i jadą, jadą jeden przy drugim. Nawet nie wiem, czy zaraz któryś nie zahaczy o coś. Zaraz zobaczymy. I teraz tak. Jeśli ja robię tą misję w ten sposób, to wykonuję o raz, dwa, trzy, cztery, cztery razy szybciej misję, to jest raz. Dwa, po skończonej misji w ich zasobnikach będzie, e, będą, będzie to zboże. Ja będę mógł sobie to wyładować do mojej tam wywrotki, czegokolwiek i na przykład dać świniom do jedzenia w przypadku tej kukurydzy, bo to jest akurat ich przysmak, nie? A teraz jedynym moim zadaniem jest jechać, jeździć dookoła pola i nie oddalać się za bardzo od tego kombajnu, który ciągnie za sobą te e, trzy pozostałe. Nie wiem, czy ten zaraz się tam nie zahaczy, bo jeśli zahaczy się, to będzie katastrofa.
Tak, oni sobie jadą i zobaczcie, ja tutaj nawet tej żniwiarki, żniwiarki nie włączyłem, a oni cały czas tam pracują i to oni wpływają na poziom, poziom wykonania misji. Ja mogę sobie nawet jechać z pełną prędkością, oni, oni oczywiście z pełną prędkością jechać nie będą, będą do swoich zasobników zbierać to zboże. No i teraz pomyślicie sobie, no oszukaństwo. Raz, że kradniemy zboże od rolnika, a to jest podstawowa sprawa, tak? A dwa, że oszukaństwo, no bo wykorzystujemy moda i robimy coś w ten sposób. Wiecie co? Moim zdaniem to jest fajniejsze niż to takie przyspieszanie i jechanie z maksymalną prędkością z kombajnem i zbieranie całego pola, bo tam to było strasznie sztuczne. W tym wypadku możemy przecież na zadanie, czy nie wiem, na, na żniwa do jakiegoś rolnika jechać kilkoma kombajnami z naszymi na przykład kolegami albo jakąś firmą i je po prostu kosić. Kosić, robić żniwa i działać, tak pracować w ten sposób. Natomiast nierealne jest, żebyśmy jechali z prędkością w tym wypadku dwudziestu siedmiu kilometrów na godzinę przez całe pole i w ten sposób pracowali. Przybliżymy sobie nawet troszeczkę ten kombajn za mną. On jest chyba wolny, wiecie, on jest bardzo wolny, dlatego te kombajny tam z tyłu, one też mają zbyt dużą odległość między sobą, także myślę, że powinienem, powinienem ich lepiej tam ustawić, ale już dobra, niech będzie tak jak jest. Ja w ten sposób wykonuję szybko misję. I teraz tak, rozkładamy jeszcze ten kombajn, żeby było, wiecie, już normalnie, bez jakichś tam ceregieli czy czegoś tam. Wiecie, jednym się to będzie podobać, innym nie. Ale jest taki sposób i można dzięki temu tę misję wykonywać szybciej i jeszcze część z tych, z tych zbiorów mieć dla siebie. To nie jest naprawdę dużo, bo te pola, które, na których my pracujemy tutaj u rolnika, one nie są w żaden sposób dodatkowo nawożone. Tutaj ma się tylko jakieś, no nie ma się tych dwustu procent ze zbiorów, tak? Ma się tylko to sto procent, czyli jak, jakbyśmy nic nie nawozili w tym wypadku, nie? Ja mam wrażenie, że oni tam jeszcze nie są zbyt dobrze przesunięci, że e, nie biorą na sto procent szerokości swoich żniwiarek, no ale mniejsza z tym, no jak biorą, tak biorą. Tak czy inaczej misję da się wykonać szybciej, bo po prostu działamy w grupie, no nie? Działamy w grupie kombajnów, działamy w kooperacji i pracujemy sobie w ten sposób. Najgorszym, najgorszą rzeczą w tym wypadku jest fakt, że my jakby kradniemy to zboże od innego rolnika, no nie? To jest właśnie ta niemoralność, o której ja wam wcześniej powiedziałem. A to, że my w pewnym sensie oszukujemy grę, No fakt, jest to takie naginanie, no nie? Jest to takie, może nie przegięcie jeszcze jakieś totalne, ale jest w tym taki trochę niesmak dla niektórych osób, które chcą grać w stu procentach realnie. Dla mnie jakoś nie ma z tym problemu, chociaż też nie podoba mi się fakt, że gotówkę zdobywa się łatwiej, tak? Bo nie dość, że pracujemy mniej, nie musimy się bawić z nawożeniem pola, bo pojedziemy sobie do jakiegoś rolnika, skosimy mm, mu całe pole, nie dość, że dostaniemy kasę za wykonaną robotę i dużą premię czasową, bo robimy coś cztery razy szybciej w tym wypadku, to jeszcze mamy z tego jakiś profit w postaci zboża, w tym wypadku kukurydzy dla moich świń, więc nie muszę kupować big bagów dla nich, aby mieć pokarm, aby mieć dodatkowe świnie i dodatkowe później korzyści. Tak więc każdy musi z was zdecydować. Jest to fajny sposób, który działa. Wykorzystanie modyfikacji, której jeszcze nie odkryłem chyba wszystkich możliwości, jakie są pewnie tutaj możliwe do odkrycia, ale jest coś takiego i to wygląda naprawdę fajnie. Widzę, że ten kombajn z tyłu za mną co jedzie, mogę jeszcze o pół metra przesunąć w prawo i chyba będzie jeszcze w miarę dobrze kosił. Tak. I wiecie, te kombajny, one za moment się wszystkie napełnią. Yy, znaczy, ja wiem, czy tak za moment, no napełnią się, nie? Ale nie wiem, czy za moment akurat. Widzę, że tamten z tyłu kombajn już coś wywinął, już się zatrzymał, już coś jest nie tak. E, już się gdzieś tam zahaczył, więc z tym też jest problem i z tym też będziecie musieli niestety uważać, tak, bo e, no, ci pracownicy przecież oni nie mają własnych, e, własnej <laughs> inteligencji i będą gdzieś tam się zahaczać. Spróbujemy zobaczyć, o co tam chodzi. Na razie wyłączymy tego kombajna i co? Zawrócimy sobie i oni też będą jechać za mną i przecież to pole skoszą, nie? W tym miejscu zrobią to, co trzeba. Trzeba tylko pamiętać, że oni są w tym momencie przesunięci w prawo o osiem metrów, więc my po swojej prawej stronie musimy mieć jakąś tam przestrzeń do skoszenia, więc musimy jeszcze większą odległość tutaj zrobić. Ja tak patrzę, gdzie został... O, tu się, tu jest, widzę, że grubsza afera, zobaczcie. Jechałem nawet zbyt blisko krawędzi tego pola, bo w sumie kombajny były przesunięte o... Ale dziwnie, ten jakoś zakręcił, ja nie wiem czemu to tak zakręcił. I znowu ten, kurczę, wielki szerszeń, no. A nie, to nie ten. Ech, kuźwa. Szlak. No i co, muszę poczekać na tamte kombajny, aż przyjadą. Tego podłączyć pod tamte i jeszcze raz jechać, żeby, żeby zrobić. No to jest kwestia ustawienia, wiecie, dogrania sobie i, i, i e, ogarnięcia sobie tej sprawy, ale da się zrobić dzięki temu misję szybciej. No i jak spojrzeć na to z tej strony, co wam przedstawiłem, że jest to jakby wykonywanie misji w kooperacji, to wcale nie wygląda to aż tak źle, jak mogłoby się wydawać.
Piszcie, co o tym myślicie oczywiście. Ja sobie dokończę to pole. Będę miał, myślę, że sporo kukurydzy z tych zbiorów dla moich świń. Tamte kombajny już jadą, muszę wejść do swojego, bo kurczę, aż nie widzę, gdzie one są. I widzę, że... A, tak, <laughs> zobaczcie, pracownik D pojechał na drugą stronę ulicy i coś tam odpiernicza. Te, te, ci pracownicy coś się tutaj strasznie zbugowali. Jest poważny problem. Na moim polu został obecnie tylko jeden kombajn, który pracuje, a pozostałe pojechały gdzieś strasznie, strasznie w bok. Nie wiem czemu. <laughs> No tamten kombajn, co on tam robi? Jak aż tak daleko? Niemożliwe, że aż tak daleko go wysrało. Jakiś problem jest z tym modem jeszcze, nie działa to może zbyt dobrze. Natomiast da się zrobić taki pociąg kombajnowy i zrobić naprawdę fajną rzecz. Dodatkowo, jeśli macie na swojej farmie bardzo mało zboża, to możecie zrobić taką akcję, że nawet nie musicie kończyć tej misji, nie? Fajnie jest ukończyć tą misję, bo to jest realistyczne i tak dalej, ale jeśli macie mało zboża, to po prostu failujecie e, zadanie i to zboże, które skosiliśmy, ono się pojawi na nowo. Patrzcie, ten ma już pełny nawet zbiornik. Ten już ma pełny zbiornik i ten pełny zbiornik mu zostaje. Ja myślę, że tu chodzi o to, że on się po prostu rozpędził. I jak on się rozpędził, to gdzieś tutaj wpadł, tak? I, i tyle. I to się z nim stało. Ale że już się napełnił, to jestem trochę w szoku. Musi mieć na, naprawdę mały ten zbiornik. No i podczas misji nie możemy wysypywać do swoich, to już wam mówiłem, tak? Nie możemy wysypywać do swoich jakichś tam przyczep czy wywrotek. Nie możemy tego robić. Możemy tylko po misji, tak jak teraz widzicie, sfailowałem, tak? Misja się popsuła. No i to zboże już wyrosło od nowa, więc po tej misji możemy jeszcze raz uruchomić misję i jeszcze raz zacząć zbierać. Więc jest to dodatkowy pomysł dla osób, które yy, chcą sobie w ten sposób ułatwiać grę. Moment, gdzie tu jest? Aczkolwiek jak podejdzie się i popatrzy na to w taki sposób, jak wam przedstawiłem, czyli że nie jest to do końca takie złe, to okazuje się, że wygląda to całkiem nieźle. I zobaczcie, ten kombajn mam prawie pełny, tak? On ma małą żniwiarkę, więc się tam dłużej napełniał. Ten jest w pięćdziesięciu siedmiu procentach napełniony. I co, ja mogę sobie znowu jechać na początek misji i znowu uruchomić ją, tylko muszę odebrać oczywiście od tych kombajnów zboże. A co on tutaj? Aha, <laughs> myślałem, że on e, kosi z powrotem. Nie, muszę go wyłączyć. I ten, i jeszcze jeden kombajn mi został. Muszę się na niego szybko przełączyć. Cyk, ten. No i ten jest trzydzieści siedem procent, więc ten wypadł naprawdę bardzo słabo. Moi drodzy, zapraszam was na kolejny odcinek z tej gry. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Taki odkrywczy trochę dzisiaj. A teraz, bo jeszcze dzisiaj pewnie będzie kolejny odcinek. Trzymajcie się i do zobaczenia, zobaczenia następnym razem. Pa, pa.